Cześć kochani, witam Was na moim kanale. W dzisiejszym odcinku książki, które bym chciała przeczytać jeszcze w dwa tysiące dwudziestym roku, czyli w tym obecnym. W dwa tysiące dziewiętnastym, końcem dwa tysiące dziewiętnastego roku nagrywałam taki film z osiemdziesięcioma ośmioma książkami, które bym chciała przeczytać w dwa tysiące dwudziestym. I tak patrzyłam na tą listę, to tak może jedną, nawet nie wiem, którą udało mi się przeczytać. I z tej listy wybrałam kilka tytułów, które naprawdę chciałabym jeszcze w tym roku skończyć, za nie się zabrać. I też dodałam kilka tytułów. Wyszło tak dwadzieścia książek i teraz Wam je tutaj wszystkie pokażę. Pierwszą książką jest Ogród z pieczonej ziemi. Ja kupiłam tę książkę w tym roku w Dedalusie w Krakowie. Jest to książka, która ma po pierwsze przepiękną okładkę, a po drugie opowiada historię dziewczynki, która ma zespół Downa i która została zaatakowana brutalnie w Afryce. I tą sprawą zaczyna się interesować kobieta, która ogólnie jakby zasiada w organizacji, która ma do czynienia z osobami, szczególnie dziećmi, bardzo brutalnie potraktowanymi w Afryce. I ona tą sprawą zaczyna się zajmować. Ona jest prawniczką. Jestem bardzo ciekawa tej książki. Tutaj na okładce jest napisane, że jeśli lubicie historię o szlachetnych ludziach, którzy walczą o dobro w zapomnianych zakątkach świata, ten pisarz zabierze Was w podróż życia. Naprawdę jestem ogromnie ciekawa tej książki i w tym roku jeszcze bym chciała ją przeczytać. Zobaczymy. Ja z-, kiedyś ktoś mi napisał, że ta książka jest średnia, że w ogóle przez nią nie przebrnął. No, ciekawa jestem, jak będzie ze mną. Ogólnie temat jest bardzo naprawdę interesujący. Jest zespół Downa, porwania dzieci, wszystko dzieje się w Afryce. No zobaczymy. Kolejną książką jest Nieznośna lekkość bytu. Widziałam, że dużo osób na Instagramie ją czyta, ogólnie na BookTubie również, polskim BookTubie, bo zagranicznego nie oglądam. I ta książka naprawdę ludziom się podoba, jestem bardzo ciekawa, jest to w ogóle klasyka literatury światowej. Jest to opowieść o praskim lekarzu i jego kochankach i ogólnie o tym, jak człowiekiem rządzi przypadek. Ta okładka jest bardzo ciekawa, bardzo przyciąga uwagę, opis również i chciałabym naprawdę za tą książkę, za tą książkę w tym roku się jeszcze zabrać. E, tutaj mam również I nie było już nikogo Agaty Christie. E, jak widzicie, <laughs> kupiłam ją za czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć nad morzem w jakiejś, na jakimś tam tanim stoisku. E, chciałabym zabrać się w końcu za twórczość Agaty Christie. E, jest to kryminał, opowiada o ludziach, którzy są na wyspie i dochodzi tam do morderstwa. Zapewne mordercą jest ktoś z nich. No, wszystkim ta książka bardzo się podoba, wszyscy mi ją polecają, więc będąc nad morzem wzięłam akurat tę książkę, a nie inną.
No, zobaczymy. Obiecałam sobie, że w dwa tysiące dwudziestym przeczytam w końcu serię Nie ocieraj łez bez rękawiczek. Nigdy nie ocieraj łez bez rękawiczek. Wszystkie tomy udało mi się zebrać, więc teraz pasuje je przeczytać. Tutaj mamy pierwszy tom Miłość, druga to jest Choroba i trzecia, najładniejszą okładkę, w sensie tak ładnie się mieni tęczowo, jest to Śmierć. Jest to ogólnie seria z motywem homoseksualizmu. Mam nadzieję, że mi się spodoba i że będę mogła Wam ją polecić. Na kanale już mówiłam, że będę czytała książkę Lot nad kukułczym gniazdem, więc tak, w dwa tysiące dwudziestym chciałabym w końcu przeczytać tę książkę. Jest to opowieść o McMurphym, dziwkarzu, zabijacy, który został oskarżony o coś tam i on chce uniknąć aresztu i trafia do szpitala psychiatrycznego. I on nie zdaje sobie z tego sprawy, że żeby w ogóle wyjść później, później z tego szpitala, musi zostać uznanym za wyleczonego. A tą decyzję musi podjąć wielka oddziałowa kobieta, która znęca się nad pacjentami. No, więcej nic mówić nie muszę. Chciałabym również przeczytać Dziwne losy Jane Eyre, Charlotte Bronte. Wszystkim ta książka podoba się najbardziej, jeśli chodzi w ogóle o tę serię klasyka literatury angielskiej, Angielski Ogród. E, przeczytam tutaj opis. Osierocona dziewczyna podejmuje pracę nauczycielki w posiadłości Edwarda Fairfaxa. Zostaje jego narzeczoną, ale Rochester ukrywa przed światem ponury sekret. Charlotte Bronte opowiada o wielkim uczuciu, które połączyło ludzi z różnych, tak odległych od siebie sfer. W świecie, gdzie konwenanse stanowiły o towarzyskim być albo nie być. Mamy tutaj taki mezalians. Jest to książka dość gruba, ma stron, o zaraz Wam powiem, ponad pięćset, ponad pięćset pięćdziesiąt. Ja bardzo nie lubię takich grubasków i z reguły czytam te takie cięższe, bo te grubaski mnie do siebie zniechęcają, ale chciałabym za tą książkę zabrać się jeszcze we wrześniu, no albo w październiku, tak maksymalnie. Mam tutaj za sobą Anonimowych Heretyków. Wiem, że ta książka zbiera naprawdę bardzo różne opinie. Albo ta książka się podoba, albo się nie podoba, albo jest ok. Jestem ciekawa, do której z trzech kategorii będę należała ja. Jest to opowieść o dojrzewaniu, przyjaźni, bolesnej drodze do odkrycia własnej wiary. Opowiada o młodzieńczym buncie, pierwszej miłości, ale także porusza trudne tematy i skłania do przemyśleń. A wartka akcja i świetnie poprowadzone dialogi sprawiają, że nie sposób się od niej oderwać. No ciekawa jestem, czy rzeczywiście ta książka jest taka dobra, jak mówią. Jest to młodzieżówka, ale jak widzicie, porusza tutaj temat wiary, temat odmienności, tolerancji. No, oby mi się spodobała. Tej drugiej połowy dwa tysiące dwudziestego roku, no nie wyobrażam sobie bez reportaży. Mam tutaj ze sobą e, cztery, tak, pięć reportaży, które bym chciała jeszcze przeczytać w tym roku. Na pierwszy rzut idzie San Francisco, Dziki Brzeg Wolności. Tutaj autorka opowiada nam o tym właśnie miejscu, o tym mieście, Mówi o artystach, wizjonerach, milionerach, ale też o epidemii H I V, AIDS, narkomanii i tysiącach bezdomnych. Jest to seria amerykańska i mam nadzieję, że niedługo za nią się zabiorę. Kolejnym reportażem jest Twarze tajfunu o poszukiwaniu szczęścia na Filipinach. I autorka tutaj spotyka się z ludźmi, którzy na Filipinach mieszkają, poznaje ich takie tradycje kulturowe, o tym, jak oni żyją. No, bardzo jestem ciekawa, ta książka chyba ma nawet obrazki, słuchajcie, tak, ma różne tam zdjęcia, jest bardzo ładnie wydana, ona ma taką oprawę zintegrowaną, kupiłam ją w Krakowie, w Dedalusie. No, mam nadzieję, że rzeczywiście autorka tutaj przybliży mi dogłębnie ten obraz Filipin i ich mieszkańców. Mam również tutaj reportaż Skóra, Witamy Uchodźców. Jest to wydawnictwo Charakter. To jest takie mniejsze wydanie reportaży. Pokażę Wam, o, bo to nie jest to standardowy wymiar, ale wydawnictwo Charakter właśnie te takie mniejsze książeczki wydaje. I jak tytuł wskazuje, tutaj mamy reportaż poświęcony w ogóle uchodźcom i o tym, dlaczego słowo na U wywołuje u jednych lęk, u innych kompletną obojętność, a u jeszcze innych agresję. Rozmawia też z aktywistami społecznymi i artystami, dla których pomoc uchodźcom stała się sensem życia. Wiemy, że przy tym reportażu w ogóle można się wzruszyć. Mam nadzieję, że rzeczywiście ta książka mnie poruszy i pokaże mi, co takiego jest złego w tych uchodźcach, że ludzie albo się właśnie ich boją, albo są obojętni, albo wywołują u nich agresję. Ja początkiem roku kupiłam Zabić Drozda w, po prostu w formie powieści graficznej. Zabić Drozda tutaj za mną jest. Czytałam, jest to jeden z moich ulubionych klasyków, jak nie ulubiony klasyk mój. I stwierdziłam, że fajnie powrócić do tej historii w formie właśnie komiksu. Kreska jest piękna, nie jest to jakby cała książka zawarta w tej powieści graficznej, ale te najważniejsze fragmenty tej książki są podobno tutaj zawarte, więc mam nadzieję, że jeszcze uda mi się tą książkę w tym roku przeczytać. W dwa tysiące dziewiętnastym, zobaczę, w, tak, w dwa tysiące dziewiętnastym została wydana ta książka, czyli One płoną jaśniej. Jest to w ogóle książka o kobietach, które właśnie są skazane na dożywotnie cierpienie. I z tymi kobietami utożsamiają się po prostu kobiety z każdego zakątka świata. I chciałabym za tą książkę po prostu w końcu się zabrać. Mam również tutaj czwartą małpę, thriller, kryminał. On leci ze mną do Holandii, bo kiedy to nagrywam, to pojutrze wyjeżdżam. Kiedy Wy to oglądacie, nie wiem, chyba we wrześniu, kiedy ja właśnie w, w Holandii jestem. Mam nadzieję, że w tym momencie, w którym Wy to oglądacie, ja tą książkę czytam albo w, w niedługim czasie się za nią zabiorę. Jest to książka w ogóle o tajemniczym mordercy.
zwanym przez policję zabójcą czwartej małpy, który sieje grozę wśród mieszkańców Chicago. Policja od lat bezskutecznie próbuje odkryć jego tożsamość. I przełomem w śledztwie jest wypadek, w którym pod kołami autobusu ginie pieszy. I prawdopodobnie, prawdopodobnie jest to właśnie zabójca czwartej małpy, ponieważ przy nim znaleziono takie charakterystyczne pudełko z fragmentem ciała uprowadzonej ofiary. Brzmi intrygująco i oby tak było. Została mi do przeczytania książka Kopińskiej, ta podobno najlepsza, Polska odwraca oczy. Jest to zbiór reportaży o takich najważniejszych sprawach karnych ostatnich lat. Ja czytałam Czy Bóg wybaczy siostrze Bernadecie, mi się podobało. Wiem, że autorka tam się co chwileczkę powtarza i nie każdemu ten reportaż przypadnie do gustu, ale na początek z reportażami polecam. Czytałam również Obłęd, nie polecam totalnie, i czytałam Z nienawiści do kobiet. Jest to taki reportaż, zbiór reportaży, tak trzy na pięć. Jeśli właśnie jakby chcecie w ogóle zacząć swoją przygodę z reportażami, to myślę, że Kopińska jest dobrą autorką reportaży tak na początek. W tym roku chciałabym również przeczytać rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty czwarty Orwella. Jest to taki antyutopijny świat, w którym obywatele są pod ścisłą kontrolą państwa. Podobno jest to dobra książka i chciałabym naprawdę w końcu się za nią zabrać. Chciałabym również przeczytać w tym roku pięć lat kacetu. Ja tej książki jeszcze u siebie nie mam, ale chciałabym ją kupić tą taką nieocenzurowaną, bez wyciętych fragmentów. No tutaj jest okładka właśnie tej książki. Tutaj mamy wspomnienia z obozów koncentracyjnych Dachau, Mauthausen. Tutaj mamy trochę humoru, trochę wzruszeń i w ogóle tych takich garść najważniejszych informacji z życia człowieka, który przeżył te obozy. Bardzo jestem zainteresowana tą książką, muszę ją w końcu zakupić i przeczytać. Jeśli chodzi o reportaż, to został mi jeden, który bym chciała tutaj z Wami się nim podzielić, który chciałabym przeczytać. Jest to właśnie reportaż również z wydawnictwa Charakter. Dlaczego nie rozmawiam już z białymi o kolorze skóry? Ja kupiłam ten reportaż, kiedy właśnie w Ameryce doszło do tego, a nie innego wydarzenia i stwierdziłam, dobra, koniecznie muszę zapoznać się właśnie z tym reportażem. Tutaj autorka odsłania wreszcie istotę tego, co nazywa białym przywilejem. Autorka analizuje niewidzialną białość i pokazuje jej wykluczającą naturę. To, co biali odczuwają jako coś naturalnego i uniwersalnego, pozostaje dla nich niewidoczne. Autorka pozwala dostrzec i zrozumieć, jak białość działa w świecie nierównych szans.
Czas zapoznać się z tym reportażem. I na koniec zostawiam sobie kilka książek Jakuba Małeckiego. Tutaj Wam okładki będą się pokazywać. Jest to Józef, e, Horyzont, Dygot i Ślady. Te książki Jakuba Małeckiego naprawdę chciałabym jeszcze w tym roku przeczytać. Ja rozpoczęłam swoją przygodę, jak już wiecie, albo się zaraz dowiecie, od książki pod tytułem Rdza. To fenomenalna książka, przepięknie napisana, prosta, ale tak uderzająca czytelnika, że Wy chcecie chłonąć dalej książki autorstwa Małeckiego, więc właśnie te książki Jakuba Małeckiego naprawdę bardzo bym chciała przeczytać właśnie w tym jeszcze obecnym roku. To tyle, jeśli chodzi o ten film z książkami, które bym chciała przeczytać jeszcze w dwa tysiące dwudziestym roku. Mam nadzieję, że ten film Wam się podobał, że nawet coś tutaj dla siebie znaleźliście. Dajcie mi koniecznie znać, czy czytaliście któryś z tych tytułów przeze mnie tutaj wspomnianych i jaką książkę na przykład byście chcieli przeczytać jeszcze w tym roku. Dajcie mi znać, wszystkie komentarze będę czytać. Bardzo dziękuję, że oglądaliście. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Cześć!